Oczy dziecka to y, okno do raju. Y, Nie ma nic piękniejszego niż oczy dzieci ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Żyrardowie. Y, Dzisiejszy dzień sprawił, że y, te oczy są śmiejące i buzie uśmiechnięte.
Drodzy uczniowie i drogie dzieci, są z nami dzieci? Fajnie, bo dzisiaj wasz dzień, dzisiaj świętujemy Dzień Dziecka. Są dla was specjalnie prezenty. Dzisiaj jest wasze święto. Dziękuję pani dyrektor, że organizuje ten Dzień Dziecka w takiej wspaniałej atmosferze wraz z rodzicami. To jest piękne, że w tej szkole rodzice tak współpracują z gronem pedagogicznym. Dziękujemy rodzicom, wielkie brawa! I dziękujemy nauczycielom również.
Przygotowanie takiej imprezy, prawda pani Jolu?
Tak, pani Olgo.
Wymaga trochę roboty, ale generalnie jest to y, efekt i świetna zabawa przede wszystkim. Po ciężkiej pracy pani Jolu, twojej i innych,
Tak, przede wszystkim to jest zabawa skierowana dla dzieci, do dzieci, do naszych wychowanków Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Żyrardowie. Bardzo zależy nam na tym, żeby ten uśmiech na ich twarzach pojawiał się bardzo często.
y, samorząd uczniowski przede wszystkim zrobił tutaj największą robotę. Kasia Tabęcka, Ania Zakrzewska-Brona, a my tutaj jesteśmy tylko do pomagania.
Dopomagamy tylko.
Dzisiejsze święto Dzień Dziecka dało mi, dało mi możliwość zaprezentowania swoich pasji, których kocham. Konie od dziecka mi towarzyszyły od małego. I też i takich jak piłka nożna, Legia, zbieram od czwartego roku życia koszulki meczowe z autografami piłkarzy. Tu mam na przykład piętnaście koszulek podpisanych, podpisanych koszulek.
Nasz Dzień Dziecka trwa nadal. Po wszystkich konkurencjach i mam nadzieję po pysznym poczęstunku, który przygotowali dla Was rodzice, nadchodzi czas na to, żeby rozpocząć naszą część taką bardziej artystyczną.
Wesołe jest życie, staruszka, wesołe jak piosenka jest ta. Gdzie stąpnie, zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha.
Podobało mi się wszystko i malowanie słoików. Były tam moje ulubione farby i bardzo szybko to zrobiłam.
Handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead.
Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be.
Bo nasza muzyka wysztudyrowana będzie grała drobnego do samiuszkiego rana. Będzie grała drobnego do samiuszkiego rana.